Tak, wszystko przygotowaliśmy, tylko o pogodę się nie postaraliśmy.
Zamówiona.
Tym razem naprawdę mam nadzieję, że dopięliśmy szczytu, nawet pogoda jest zamówiona, wszystko już tutaj nam sprzyja, dopisuje.
Co pan chce?
Jest to już kolejny rajd organizowany przez Centrum Kultury, Turystyki i Promocji Ziemi Łowickiej. Może taki szybki konkurs, czy Państwo byliby w stanie mi powiedzieć, który to już jest rajd oznakowanymi szlakami rowerowymi?
Trzeci.
Nie?
Otwarcie trzeciego jest przecież.
Nie, to jest otwarcie trzeciego, ale to już któryś z kolejnych ze wszystkich rajdów.
Kolejny w ogóle ze wszystkich.
Szlakami?
Tak, szlakami.
Raz, dwa, trzy, czwarty.
To ja nie liczę.
Nie.
Piąty?
Proszę bardzo.
Nie no, dwa książęce, jeden ten.
Dzielnego i dopiero do Jesteśmy przy tym takim pierwszym na naszej trasie rowerowej ciekawym obiekcie. To jest kościół pod wezwaniem świętego Rocha w Boczkach. Kiedyś to była w zasadzie kaplica, bo parafią dla Boczek kiedyś była kolegiata łowicka, a obecnie katedra. A to funkcjonowało jako w zasadzie kaplica i jak ksiądz, jak zawiało, to przyjeżdżał tu ksiądz, odprawiał mszę. Dopiero chyba w 1976 roku parafia została tutaj w Boczkach utworzona, a w latach 80. wybudowano ten nowy kościół, który tu obok tego starego stoi. Kościół, jak widzicie, on ma nowe szalunki, także on był niedawno odnawiany chyba w 2003 roku. No. I kościół barokowy, część wyposażenia również w kościele jest barokowa. Ja nie wiem, czy ksiądz nam tu udostępni, bo taką może najciekawszą sprawą.
Pan opowie, jak wejdziecie.
Dobrze, dobrze.
Na Rocha w sierpniu przyjeżdżajcie na odpust. Tu są takie odpusty. Napisałem tu historię tutaj.
Proszę Państwa, 1761 rok to jest data powstania tego kościółka. Słusznie Pan stwierdził o zawiejach, ale jeszcze nie powiedział o roztopach. To było najgorsze. Lepiej było, że jeden ksiądz przyjechał konno z kolegiaty tego, niż wszyscy te furmanki miały się pchać do Łowicza. Im to było na rękę nawet stąd. A ludzie pobożni, ludzie do kościoła chodzili, niedziela zajeżdża, cały dzień był związany z kościołem, bo to prawie zanim zajechał przez te, prawda, później zanim tam jeszcze coś się działo w kościele, Na rynku w Łowiczu to się schodziło. Także pomyśleli dobrze, że tych ludzi trochę uszanować i żeby im zrobić, pobudować kapliczkę, kościółek, filię taką kolegiaty. Zresztą tutaj w starożytnych, w nowożytnych czasach już, nowożytnych, jak myślę, że wiecie, co to znaczy, już były właściwie tylko 2-3 kościoły w Łowiczu najstarsze i one cały tutaj okrąg obsługiwały. Kolegiata było kilku, a nawet w swoich pewnych okresach kilkunastu kanoników, którzy obsługiwali tutaj cały rejon, jeśli chodzi o służbę Bożą. 1761, w zeszłym roku obchodziliśmy 250. rocznicę jego pobudowania z nadania arcybiskupa Władysława Łubieńskiego, który na ten pomysł jak najbardziej się zgodził, zresztą no nie wiem, czy sam nie podchwycił, ale obarczył zorganizowaniem tego wszystkiego kolegiatę, żeby to kolegiata zrobiła, żeby to księża tam. I rzeczywiście wymyślili jakiś ołtarz, znaleźli albo gdzieś w jakimś okolicznym kościółku, albo nawet w samej kolegiacie. I ten ołtarz, co widzicie, i został tu przetransportowany do tego kościółka, jak to jest pobudowane z modrzewia. Te bale są oryginalne, nigdy nie zostały ani spalone, ani nic nie zrobione, tylko cały czas był konserwowany. I tutaj może właśnie, zanim jeszcze o tym typu takiego zrębowego, ten charakterystyczny chór taki. Jeśli chodzi o ołtarz, Święty Roch jak najbardziej, tamte czasy były bardzo obarczone groźbą różnych zaraz i różnych, umierało się straszne, takie, że to były po prostu, wiecie na pewno z historii, patronim naszych ojczyzny.
Może z poślizgiem nie będzie.
Ten jest ciekawy też, to taka pasyjka była przy drzewie. Ta pasyjka ksiądz już się rozlatywała. Oryginalne pasyjki prawdopodobnie z bardzo stare, XVII albo XVIII wieku, to jest Święty Jan i Matka Boża. A ta pasyjka Pana Jezusa została...
A to Brzozowskiego jeszcze, tak?
Leci. A to młodzież? O, fajna.
Wprawdzie to ta dojrzała młodzież.
Zawsze w okolicy Bożego Narodzenia dzieci małe rodzice przyprowadzają, pokazują. Trochę tam coś tam, czy ktoś czapką źle rusza, nie rusza, czy coś, trochę jest. Aniołek się powinien kręcić. Trochę się kręci, ale trochę się kręci.
No. Rusza czapką tylko.
Jak się zdejmuje te pasy?
Aniołki się ruszają.
Jest, wszystko dobrze.
Pan Brzozowski, ojciec tego pana
Julian.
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 8 lat minęło od śmierci, 8 lat.
8 lat. Ofiarował tutaj, był w bliskich kontaktach z pierwszymi proboszczami tej parafii i ofiarował tą szopkę tutaj dla kościoła w Boczkach.
Fajnie, no fajnie, taka
Fajne, nie?
No jeszcze raz dziękuję.
ciekawostka.
Chełmońskiego. W każdym razie ojciec Chełmońskiego tutaj właśnie zarządzał tym majątkiem, a przy okazji też no, pomagał w czasie powstania styczniowego.
Dokumenty wystawił.
Dokumenty wystawiał powstańcom, ukrywał. Także no, jest, boczki są jeszcze i z tego tutaj no, znane.
A dziad Chełmońskiego był księgowym u Radziwiłła.
A propos dziada możemy wejść, bo jest pochowany na cmentarzu w Kocierzewie.
W Kocierzewie.
Było znane między innymi z bardzo pięknych strojów ludowych. I w tym stroju łowickim jeszcze występowały takie niuanse, były to odmiany w zależności od parafii. Właśnie Kocierzew też no, w jakiś sposób wyróżniał się w tych strojach. Były to drobne różnice, ale były i jeżeli ktoś zna strój łowicki, to od razu jest w stanie powiedzieć, że to jest strój kocierzewski, a to złakowski. Także to też takie niuanse w stroju były.
Ale jak no dawali na przykład złoty pierścionek, czy tam jakąś bransoletkę, to ten.
No ale jeszcze, bo to były, no właśnie, tylko bo to jeszcze był teren własności arcybiskupów.
No i właśnie, że był arcybiskupa i musieli występować, znaczy król prawdopodobnie wystąpił o wyłączenie z dóbr arcybiskupich, ale to do końca nie wiem, bo wiem, że dalej była to taka jakby dzierżawa wieczysta.
Aha. A, no właśnie. Aha.
Mów, mów.
Miejscowość Kiernozia, kiedyś to miasteczko, które utraciło prawa miejskie w 1870 roku, tak jak i wiele innych miast w okolicach tutaj Łowicza po powstaniu styczniowym. Nazwa miejscowości prawdopodobnie pochodzi od dzika, Kiernos, dzik. I właśnie takie godło ma właśnie Kiernozia w swoim herbie. Ale miejscowość to tam była majątkiem szlacheckim, tutaj różne rody w różnym okresie byli właścicielami tego miejsca, ale szczególnie ważnym takim rodem był ród Łączyńskich, ponieważ tutaj w Kiernozi urodziła się Maria Łączyńska, żeby można było rzetelnie zbadać te archiwa. Ale wróćmy jeszcze do samej Marii Walewskiej. Urodziła się w Kiernozi, a w zasadzie mówi się chyba o Brodnym, w 1780.
I o Czerniewie się mówi, o Brodnym, także tutaj.
No właśnie, no też no. Także, no ale przyjmujemy, że w Kiernozi w 1786 roku miała dość liczne rodzeństwo, w zasadzie trzech braci i dwie albo trzy siostry.
Tak. 4. Siedmioro ich było.
Trzy siostry, no trzy siostry, trzech braci. Z tym, że wiadomo, znana jest historia tak z grubsza dwóch braci i jednej siostry. Dwóch braci, czyli najstarszego Benedykta i młodszego, ale starszego od niej Teodora Łączyńskiego oraz jednej siostry, chyba Antonina, która odwiedzała ją prawdopodobnie, która z nią razem z Marią odwiedzała Napoleona na Elbie. Tak jak wspominałem już, została wydana za podstarzałego szambelana królewskiego Anastazego Walewskiego, właściciela Walewic.
Dwa źródła mówią 70, 72 lata miała.
Miała... No więc właśnie, ale generalnie jak na tamte czasy był to stary człowiek. Nie?
Bardzo stary.
I o co chodzi? Prawdopodobnie ona została przymuszona do tego małżeństwa. Chodziły słuchy, że miała romans z jakimś rosyjskim oficerem.
Oficerem.
Być może, że z nim zaszła w tą ciążę i chciano szybko ją wydać za mąż, ponieważ w tej rodzinie nie wyobrażano sobie, żeby można było wydać ją za właśnie Rosjanina, który jest wrogiem tutaj naszego kraju i tak dalej, i tak dalej. Ale są to tylko takie czyste domysły. Fakt jest taki, że wydano ją za Walewskiego, ale oczywiście w niedługim czasie poznaje, no.
Ale Adam, powiedz im wszystkim, że w pół roku po ślubie już się urodził syn. No, <laughs> pierwszy, Antoni.
Wcześniej. Wcześniej.
Ale tam jeszcze jest sprawa, wiesz, że tam też nie wiadomo, jak z tą sprawą ślubu jest, bo potem do sprawy rozwodowej specjalnej też przesuwano daty, żeby jako niepełnoletnia, bo później doszło jednak do rozwodu.
Rozwód.
I takim atutem miało być, że została wydana jako niepełnoletnia, więc tak, zmuszona i tak dalej.
I zmuszona.
Ale to już, żebyśmy się za bardzo w to nie zagłębiali. Generalnie poznała potem Napoleona, którego urzekła swoją urodą. I z tego związku, bo z pierwszego związku, z tego nie wiadomo, czy z Walewskim, czy z tym oficerem rosyjskim miała, to był pierwszy syn Antoni, natomiast Z cesarzem miała drugiego syna, Aleksandra, który później no, odegrał dużą rolę w polityce Francji.
Antoni.
Był ministrem, między innymi ministrem spraw zagranicznych Francji w tym czasie. Wcześniej jeszcze brał też udział w powstaniu listopadowym, za co tutaj no, w zasadzie musiał opuścić nasz kraj.
Powstaniu.
No i jak gdyby po upadku Napoleona związek się rozpada z Napoleonem, poznaje hrabiego Filipa Ornano, no i wychodzi za mąż po raz drugi i z tego związku jest trzeci syn, Rudolf Ornano.
Bierzesz na
I po tym porodzie, wkrótce po porodzie, po urodzeniu tego trzeciego syna, no ciężko choruje na nerki i mąż przywozi ją do Paryża. 11 grudnia 1817 roku umiera.
Pół roku po
Zostaje pochowana najpierw w Paryżu, ale jej brat Teodor Łączyński prowadzi starania, żeby sprowadzić ją tu do Kiernozi, do swojego miejsca urodzenia, bo taka też była jej wola. Te starania trwają dość długo, w każdym razie w 1818 roku udaje mu się sprowadzić prochy Marii Walewskiej do Kiernozi. I teraz jest ten problem właśnie. Prawdopodobnie miała być zrobiona dla niej specjalna krypta, ale jeszcze nie była wykończona, więc prawdopodobnie pochowano ją gdzieś na cmentarzu przykościelnym, niby tak tymczasowo. W każdym razie zrobiło się wielkie zamieszanie i w końcu tak naprawdę no, stracono kontakt, gdzie ta trumna, gdzie ta Walewska w końcu jest pochowana. Te bogate polichromie są wykonane przez Leonarda Stroynowskiego.
ucznia Matei.
Główny ołtarz, kościół neogotycki jest, prawda, ale główny ołtarz XVII wiek, w tej dolnej części obraz Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, natomiast w górnej części Pan Jezus wśród świętych. Ten kościół jest bardzo kolorowy, jak zauważyliście. Są tutaj najciekawsze takie może tematycznie malowidła, to właśnie w prezbiterium. One pokazują sakramenty święte i są tutaj no, miejscowa ludność w strojach regionalnych. I tutaj pierwszy po lewej stronie to oczywiście Chrzest Święty, następnie bierzmowanie, następny to jest sakrament spowiedzi i
Komunii.
Komunia, bierzmowanie.
proszę?